Cześć, z tej strony sirek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam top pięć postaci drugoplanowych. Na wstępie tego filmu chciałbym, żeby zostawił łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a już bez przedłużania zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku skupimy się tylko na postaciach drugoplanowych, które są po dobrej stronie, ale jeżeli chcecie drugi odcinek, który, który będzie na przykład o tym, że postacie drugoplanowe po złej stronie, czyli przykładowo Harumi, to napiszcie w komentarzu. Na piątym miejscu ląduje Ronan. Ronan pojawił się pierwszy raz w piątym sezonie, ale ninja już o nim wiedzieli najprawdopodobniej w trzecim, bo podobno porwał Zane'a na wyspę Chena. Ląduje ta postać na tym miejscu, bo jest bardzo fajna, podobało mi się jej charakter, ale są lepsze w tym zestawieniu. Cyrus Borg. Cyrus Borg, Borg pojawił się pierwszy raz w trzecim sezonie. To jest taki wynalazca. Cyrus Borg to jest wynalazca, który po zniszczeniu Ninjago City w drugim sezonie odnowił je w trzecim. Pojawił się jeszcze raz w piątym sezonie i czego w dwunastu sezonach. W dwunastym sezonie się pojawił. I nie wiem, czy w innych, na pewno w siódmym się pojawił. A chyba w ósmym, dziewiątym i dziesiątym nie było go. W każdym razie postać jest bardzo fajna i mam nadzieję, że jeszcze ją zobaczymy. Na trzecim miejscu ląduje Skyler. Skyler pierwszy raz mogliśmy zobaczyć w czwartym sezonie. Okazała się cór córką mistrza Chena, czyli tego, co zaplanował cały właśnie turniej żywiołów, żeby zabrać moce. I na samym początku była zła, ale później przekonała się, że jego, jej tata źle robi i stała się dobra. Na drugim miejscu ląduje Brązowy Ninja, yy, Daret. Daret jest bardzo fajną postacią, pojawiła się ona w chyba drugim sezonie, w drugim sezonie i najpierw była ona, najpierw dała ona dojo ninja, później no chciała ona, na, najpierw nie wierzył ninja do końca, a później zaczął wierzyć ninja i chciał się stać jednym z nich. No coś mu to nie wychodziło, ale w dziewiątym sezonie coś poka- pokazał swoją klasę, więc fajna postać. No i na pierwszym miejscu komendant. Tak, komendant. Hashtag figurka dla komendanta. Pamiętajcie, to najpierw to było u Goldiego, ale my to mamy na cały internet. Najpierw to będzie u Goldiego, później u Maciętego, później u Lloyda Mariny, no później u Mondbricka, u wszystkich, no i później u Pudiego Ninja, później u mm, Blowka, no i później u PewDiePie'a, no i, no i będzie figurka dla komendanta, więc hashtag figurka dla komendanta. Ta postać, no, jest bardzo fajną postacią, ma swój charakter. Jak tam widziałem, to chyba przez cały szósty sezon malował jedną łódkę, a tam praktycznie było wszystko pomalowane, ale to no nic nie zmienia. Bardzo fajna postać, ma fajny charakter. Yy, Kozacka. W komentarzu możecie napisać swoje top pięć postaci drugoplanowych, które są po dobrej stronie. Mam nadzieję, że moja topka się spodobała. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, bo lecimy po sto osiemdziesiąt pięć subskrypcji. A do wakacji chciałbym dobić dwieście. Wiem, że to jest możliwe, bo pokazujecie moc. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.